Wraz z nadejściem chłodnych dni rozpoczynamy sezon grzewczy. To czas, w którym niestety wzrasta liczba pożarów i zaczadzeń.
Przyczyną wielu z nich jest zaniedbanie podstawowych zasad bezpieczeństwa. Dlatego przypominamy o kilku prostych, ale bardzo ważnych krokach.
Po pierwsze, regularnie czyść i sprawdzaj przewody kominowe. Zalegająca sadza może zapalić się i w kilka minut doprowadzić do pożaru.
Po drugie, nigdy nie składuj materiałów budowlanych w pobliżu pieca, kotła czy kominka. Kartony, paliwo, farby, a nawet drewno opałowe trzymaj w bezpiecznej odległości. Iskra lub wysoka temperatura mogą wystarczyć, by doszło do pożaru.
Po trzecie, zadbaj o czujkę tlenku węgla. Czad jest bezwonny, bezbarwny i bardzo niebezpieczny. Czujka może uratować życie Twoje i Twojej rodziny.
Niestety, co roku dochodzi do tragicznych zdarzeń związanych z zatruciem tlenkiem węgla. Często wystarczy niesprawna wentylacja, zatkany przewód kominowy albo brak czujki, by doszło do tragedii. Dlatego nie czekaj, aż stanie się nieszczęście. Reaguj zawczasu.
Niestety samo posiadanie czujki nie rozwiąże problemu. Aby dobrze działała, należy utrzymać ją we właściwym stanie technicznym, np. wymieniać regularnie baterie. Czujka tlenku węgla nie zastępuje też przeglądu technicznego przewodów wentylacyjnych i kominowych.
Nie używaj też prowizorycznych źródeł ogrzewania i nie zostawiaj urządzeń bez nadzoru. Z pozoru drobne zaniedbanie może mieć tragiczne skutki.
Dbajmy o bezpieczeństwo swoje i swoich bliskich.
Bo ciepło w domu nie musi oznaczać zagrożenia.